Hej Wam wszystkim, z tej strony Rafał. Dzisiaj szybko chciałem Wam powiedzieć na temat tego, czy zakupiłbym to auto po roku posiadania po raz kolejny, czy spełnia oczekiwania i czy spełnia warunki zakupu tego auta. Więc auto zostało zakupione w tej serii szóstej Gran Coupe ze względu na rodzinę. To chyba oczywiste, jest to auto pięciodrzwiowe. Dodatkowy plus tego auta, że tylne siedzenia się składają, także można zawsze coś przewieźć. Jednostka 3-litrowa diesla, oszczędna, pokonuje dużo kilometrów dziennie. Filtr cząsteczek stałych jest przepalany na bieżąco, nie ma z nim problemu. Jeżeli ktoś dużo nie jeździ, to nie polecam tego silnika, będzie awaryjny, będzie się psuł. Podzespoły takie jak EGR-y będą się po prostu blokowały. Filtr cząsteczek stałych też nie będzie przepalany tak, jak być powinien, więc przy zakupie upewnijcie się, że będziecie pokonywać wystarczającą ilość kilometrów dziennie, żeby ten samochód działał jak powinien. Ja zakupiłem ten samochód w tamtym roku, koszt około 20 tysięcy funtów, przebieg 90 tysięcy mil. Kupiłem z większym przebiegiem ze względu na to, że myślę, że jak ktoś kupuje auto za tyle pieniędzy z jednostką diesla, to jest pewny tego, że będzie jeździł dużo, więc nie uwierzyłbym w to, że trzyletnie auto przejechało 30 tysięcy mil. Jest to po prostu niemożliwe. Każdy, kto kupuje takie auto, po prostu liczy się z tym, że będzie nim jeździł dużo. Jest to auto drogie i każdy z nas, jak byłoby go stać, to by sobie wolał kupić pewnie, domyślam się, benzynę. Lepsza kultura pracy silnika moim zdaniem, bynajmniej to jest z mojej opinii. Co Wam mogę powiedzieć? Mogę Wam opowiedzieć o tym, co się popsuło, ile kosztowało od początku posiadania tego auta. Może zacznijmy ze środka, po kolei co się psuło. Pierwsza rzecz, która się popsuła, gałka skrzyni biegów. Jak widzicie, jak zapalimy zapłon, zapala się zielona kontrolka P. Po odpaleniu auta i wbiciu biegu D zielona dioda świeci. Wcześniej po ruszeniu Ta dioda zielona gasła i już się nigdy nie zapalała, więc zgłosiłem to na gwarancję. Gwarancja uznała usterkę, wymieniła całą gałkę z tą konsolą pod spodem. Koszt gałki ponad 900 funtów. Z wymianą i z zakodowaniem koszt 1200 funtów. Następna usterka to było SOS, komunikat, czyli od tego guzika tutaj SOS, jakiś błąd był i wyskakiwał tutaj komunikat. Zostało zdiagnozowane, ale nie było gwarancji, że to jest ta usterka. Prognozowana naprawa była szacowana na 90 funtów koszt anteny i 60 funtów koszt wymiany, czyli razem 150 funtów. Nie zdecydowałem się. Po 3 tygodniach kolejny problem, drivetrain, usterka nieznana. Mogło to być wszystko, tak jak kiedyś pomarańczowy silniczek wyskakiwał zazwyczaj gdzieś na dole, który oznaczał management light, czyli mogło to być cokolwiek tak naprawdę. Zawsze trzeba było komputer podłączyć, żeby się dowiedzieć, co to było. Auto dałem do diagnozy specjalisty BMW. Diagnoza mała turbina, koszt 1700 funtów. Nie zdecydowałem się. Pojeździłem jeszcze trochę. Znowu komunikat wyskoczył. Dałem do następnego specjalisty BMW już w innym mieście. Diagnoza była aktuator 1 z 4, nie było wiadomo który. Mamy dwie turbiny i dwa zawory EGR. Do każdego z tych urządzeń podlega jeden aktuator. Wymiana wszystkich czterech aktuatorów naraz okazała się tańszą od próby wymiany każdego po kolei, więc wymieniliśmy 4 naraz. Koszt to był 530 funtów i od tamtej pory nigdy problem nie powrócił, ani komunikat SOS. Po wymianie aktuatora po prostu zniknęła kontrolka SOS i problemu się pozbyliśmy. Następny koszt, jaki ponieśliśmy, to było koło przednie, wiadomo, dziury, 20-calowe koła. Koszt prostowania koła na maszynie CNC to było 70 funtów za sztukę. Także mamy dwa przednie koła i myślę, że taka usterka będzie raz w roku obowiązkowa do naprawy, ponieważ znowu już mam bicie, także myślę, że już jest czas na kolejną naprawę. I ostatnio jeszcze się popsuła tylna klamka. Easy Access, czyli zamykanie Z guzika nie działa. Koszt klamki 430 funtów. Wymienić można samemu, to jest to 5 minut pracy. Tylko pamiętajcie, jakbyście się zdecydowali na wymianę klamki, odkręcenie klamki, czegokolwiek, odepnijcie baterię, bo ja ostatnio odkręciłem tą klamkę i nie odczepiłem baterii i miałem zwarcie, wystrzelił bezpiecznik i musiałem szukać specjalisty, który mi po prostu to wszystko zrobi. Znalazłem, bardzo dobry. Posiadam dane, jakbyście potrzebowali specjalistę, który jest Wam w stanie pomóc z błędami, z kodowaniem i tym podobne. Po naprawieniu mojego auta jeszcze zakodował mi parę rzeczy, to mówiłem chyba w poprzednim filmiku. Koszt serwisowania takiego auta, sam je serwisuję. Filtr paliwa firmy MAN, filtr powietrza firmy MAN, filtry oleju i filtry kabinowe. Do tego olej Castrol 0W30, koszt 170 funtów. Także cały serwis wyniósł mnie 170 funtów. Wymianę to zrobiłem sam. Także utrzymanie auta tanie, spalanie waha się między 8,2 litra na 100 km do 9,5, w zależności od tego, czy używacie sportu, czy jeździcie w komforcie. Wiadomo, tam jest inna kultura zmiany biegów. Także auto rodzinne, 5-metrowe, komfortowe, sportowe, z dużą mocą. Z mojej strony warte polecenia, pomimo usterek, które miałem, jest to auto używane. Podczas zakupu auta używanego zawsze musimy się spodziewać, że coś trzeba będzie naprawić. I tak też się stało i zazwyczaj tak się dzieje. Może nie zawsze, ale zazwyczaj. Także polecam. Wszystkiego dobrego. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach. Lajkujcie, szerujcie, subskrybujcie i do następnego.
Reddit. Stay home. Protect the
The club is full of ballers and their pockets full.